Siemanko, siemanko, dobry wieczór, moi mili, moi widzowie. Zapraszam do części recenzji spoilerowej dotyczącej Czerwonej Jedynki, czyli filmu iście świątecznego w klimatach mikołajowych. Jak co roku niemal w Polsce mamy przedświąteczny wysyp takich produkcji. Oczywiście polski klimat Listy do M dalej jest. To musi być klimat również iście amerykański i tutaj ten film jest typowo świąteczny o Mikołaju. Jeszcze raz powiem, recenzja spoilerowa, więc jak nie byliście jeszcze na filmie, to sobie zepsujecie przyjemność z oglądania. I teraz tak, w recenzji spoilerowej też powiedziałem, czy warto, czy nie warto. Ja uważam, że warto. <laughs> Ale to też nie jest jakoś super rewelacyjne kino. I uwaga, <clears throat> co znaczy warto? Dlatego chcę to dobrze uściślić. Mamy tutaj do czynienia właśnie z filmem typowo właśnie przedświątecznym, gdzie nasz Mikołaj zostanie uwięziony przez wróżkę złowrogą, tutaj wróżkę, która postanawia wyczyścić świat z niegrzecznych dzieci i rodziców i żeby wszystko było takie piękne, naturalne i czyste, czyli samo dobro będzie triumfowało według naszej złowrogiej wróżki. Co w ogóle złowroga wróżka chce, aby było dobro na świecie. No tak to wygląda. Ale tu nawet nie chodzi w tym filmie o fabułę, bo ja go oceniam bardziej w konceptach typowo takich klimatach właśnie świątecznych. I tutaj mamy Chrisa Evansa jako człowieka, który po prostu jest takim dzieciakiem, który za dzieciaka kombinował właśnie mocno, a później jak dorósł 30 lat później, dalej kombinuje, jest osobą, która po prostu przyjmuje zlecenia na jakieś tajne, tajne misje. <clears throat> I przyjmuje takie zlecenie od nie wiadomo kogo, żeby na Arktyce, że, żeby znaleźć jakieś tam, jak to było powiedziane, anomalie sejsmiczne. I się okazuje, <laughs> że mamy tam dom świętego Mikołaja, że tam jest taka aura, takie pole jakieś magnetyczne, że schowane gdzieś w górze, to jest, wiecie, aura takiej tajemniczości troszkę. No i tam się chowa Mikołaj wraz z elfami i całe centrum dowodzenia tam jest, nie? A jego ochroniarzem jest nie kto inny jak Dwayne Johnson, oczywiście z plakatu można go od razu można go zobaczyć i wiadomo, że to jest on, nie? I Dwayne Johnson w tym filmie przecież gra samego siebie, jak <laughs> praktycznie w każdym filmie ze swoim udziałem, tak? No nie oczekujcie tutaj, że on będzie jakimś mega złoczyńcą. Nie, po prostu on będzie charakterem, będzie bodyguardem. On nie musi nic robić. On w Jumanji jest taki sam, w tym Drapaczu Chmur jest taki sam, w Rampage jest taki sam i tutaj też jest taki sam. Czyli Czerwona Jedynka to jest kolejny film, gdzie on po prostu jest sobą.
Ale tak notabene ten aktor, z tego co mi się teraz nie wydaje. On dalej jest najlepiej aktualnie opłacanym aktorem na świecie, więc ten serial, ten film, serial, o, ten film po prostu musiał naprawdę dużo kasy wyłożyć na stół, nie tylko dla Dwayne'a Johnsona, na pewno dla Lucy Liu oraz również dla Chrisa Evansa, który też na pewno nie jest tanim aktorem, nie? Ale Dwayne Johnson, no wiadomo, tak? Samo nazwisko tutaj mówi wszystko. I potem mamy do czynienia właśnie z takim klimatem iście przygodowym, tak, uratujmy gwiazdkę, Święty Mikołaj został porwany przez tą wróżkę, różne CGI-owe. Właśnie, a propos CGI-ów, to ten film po prostu CGI-em stoi. On jest po prostu, mam wrażenie, że 80 jak nie więcej procent tego filmu jest robione na blue screenie czy tam green screenie. To widać, aczkolwiek ja, tak jak powiedziałem też wcześniej, ja nie będę się tutaj przyczepiał do rzeczy związanych z CGI-em, bo uważam, że na taki film przed świętami się idzie z innego powodu, żeby się troszeczkę odmurzyć, trochę się rozluźnić, trochę komediowo na to spojrzeć i też na to spojrzałem w ten sposób. On trwa 2 godziny. Nie powiem, że się dłużył, ale jest dosyć długim filmem, nie? Przeważnie tego typu produkcje mają tak, to są takie pełnometrażówki, no godzinę 30, godzinę na 20, czy tam godzinę 40. A tutaj są 2 godzinki. I film jest pełen zwrotów akcji, ale takich akcji napisanych mocno na kolanie. Tak naprawdę nie ma tam żadnej jakiejś super zagadki, tylko musimy uwolnić Mikołaja i Dwayne Johnson to zrobi. No wiadomo, że jak widzimy tego aktora, to wiadomo, że on to ewidentnie zrobi. No i zrobił. <laughs> Przy kooperacji brata świętego Mikołaja, chociaż go w filmie też nazywają dziadkiem Mrozem, no inaczej też go nazywają, więc to też fajnie, bo niektórzy wierzą w świętego Mikołaja, niektórzy w Dziadka Mroza i wiele innych rzeczy. Dużo tutaj sci-fi też jest, ale mi się to przyjemnie oglądało. Aczkolwiek jakbym miał popatrzeć na całość, to nie będzie jakiś to film, który przedświątecznie zrobił na mnie jakieś super wrażenie. Tak naprawdę dzisiaj wam o nim mówię, ale myślę, że za 2 dni go zapomnę. Czerwone, czerwone, ten tytuł też nic nie mówi, więc taki właśnie sobie. Więc całościowo, pomimo tego, że się dobrze bawiłem, to i tak muszę go ocenić na średnio, czyli na takie 5 na 10, bo uważam, że zabrakło w nim klimatu przede wszystkim. Tutaj no niby wiadomo, że Mikołaj jest uwięziony, ale dobrze wiemy, że on zostanie uwolniony. Brakuje mi takiego troszeczkę wyciskacza łez, takiego podejścia do charakteru postaci. Wiecie, no doskonale znacie film Grinch Świąt nie będzie, albo nawet Kevina sam w domu, czy Kevin sam w Nowym Jorku. Tam jest taki klimat, tak? Mama zostawia dziecko, no i jest jakoś tam klimat tej rodziny, a tutaj jakiś taki uczuciowy, nie? A tutaj jest tak... Oglądało mi się to też jak taki kolejny film Marvela, czy tam DC, taki trochę super bohaterski, no też tak to odbierałem. I może tutaj właśnie zabrakło tego elementu właśnie skupienia fabuły na więziach, nie? Niby jest to tam zahaczone, ale to po prostu jest bardzo pobieżnie zrobione, więc całościowo ten film otrzymał ode mnie 5 na 10. On tak naprawdę powinien chyba być na streamingach. Bez sensu go aż tak puszczać w kinach. No to nie jest jakaś rewelacyjna jakość, żeby... No sami ocencie, no. Sami ocencie. Z tego co widziałem, to chyba Amazon go zrobił, więc ja myślę, że na dniach ten film jakoś super się nie sprzeda i pewnie będzie w streamingach puszczony jeszcze może do świąt. No i wtedy sobie go odświeżcie, zobaczcie. Zobaczcie sami, nie? O co w tym chodzi. A jak go widzieliście, to bardzo Was proszę o to, żebyście też podzielili się w komentarzu swoimi wrażeniami, bo ja uważam, że ten film, tak jak powiedziałem, to jest taki typowy średniak. Dobrze się na nim bawiłem, nie był to jakiś stracony czas, ale czy to jest aktorstwo jakichś najwyższych lotów? Absolutnie nie. Czy tam są sceny jakieś montażowo rewelacyjne? Nie. Czy są sceny walki rewelacyjne, kaskaderskie? No nie, no nawet sam pomysł, tak już na koniec powiem wam, nawet sam pomysł właśnie w tej tropikalnej tam wyspie Aruba mamy tych śnieżnych tych Mikołajów, to się okazało, że trzeba im po prostu nos w formie marchewki wyciągnąć i one znikają. Wszystko inne, tak, można ich przecinać na pół, ale jak się wyciągnie tutaj marchewkę, to znikają. No i to jest taki pomysł mocno z kolana, więc adekwatna ocena 5 na 10, jak dla mnie. Tyle z mojej strony, pozdrawiam, cześć!